Miałem piętnaście lat i już strzelałem. A ten się tak, już piętnaście lat i strzelał. Mówi tak, wchodziłem na dach i robiłem tak puk, puk, puk. Mogli mnie zastrzelić. Ale trzeba strzelać zawsze ze wszystkiego, co się ma pod ręką. To moralna zasada. Nie mówić mam pepegi, więc nie mogę iść na czołgi. Tylko mam pepegi i właśnie dlatego idę na czołgi, bo pepegi się dobrze trzymają żelaza. I to jest ta postawa dla tych ludzi nieprzenikniona. Oni tego w ogóle nie rozumieją. Oni robią film, bo władza płaci i karze, dostają nagrody i wszystko w porządku. Nigdy za nic nie przeprosili za te swoje, powtarzam, świńskie filmy, które tak mocno uderzyły w godność naszego narodu. Jak Wajda wyszydzał A K? Jak? Jakim prawem tych ludzi, którzy utworzyli największą podziemną armię świata i oddali wszystko. I jakiś taki reżyserek będzie swoje wizje roztaczał. Co zrobił z Katynia? Sentymentalną, ckliwą jakąś, nie wiadomo co. Nic nie nazwał po imieniu, nie pokazał realiów, a naokoło nas propaganda antypolska. Wchodzą filmy, gdzie Polacy przedstawiani są jako najgorsi. A tu odpowiedź. Widzicie Państwo? Albo taki inny. Ja mówię o tych osobach publicznych. Zrobił niesamowitą karierę na, na Zachodzie, w Ameryce. Słuchajcie, tłumaczenia na dwadzieścia języków. Nakład do osiemdziesiątego dziewiątego roku tych powieści przekroczył trzy miliony egzemplarzy. Był taki autor, Jerzy Kosiński, Malowany ptak, gdzie obsmarował Polaków, dzięki którym przeżył wojnę i dawali mu nagrody. Zachowała się ciekawa notatka w Instytucie Pamięci Narodowej. Wiecie, jak on wypłynął? On mając w pięćdziesiątym siódmym roku wyjechał do U S A ze słabą znajomością języka angielskiego, a już po trzech latach wydał swoją pierwszą książkę, a po dwóch latach następną. Jak to szybko poszło.
I to po angielsku.
I to po angielsku i po wszystkich. To on sam pisał po angielsku. Otóż wiecie, co, co to było?
W pięćdziesiątym szóstym roku Agencja Informacyjna Stanów Zjednoczonych przystąpiła do realizacji programu pod hasłem Rozwój Książki. Jego celem było publikowanie tytułów propagujących amerykański punkt widzenia na węzłowe problemy współczesnego świata. I właśnie w ramach tego programu finansowano i robiono publicity książkom, które były uznane jako te, które są w interesie państwa amerykańskiego. I on wyjechał najpierw na książce antysowieckiej, a potem zaczął pisać antypolskie. I to już tam są jakieś ślady, jeśli chodzi o agenturę, ale to już nie chcę tego ruszać, bo to jest inna sprawa. Ale trzeba być świadomym, trzeba się interesować. To my sobie powiemy tutaj, a te trzy miliony czytelników? Trzy miliony, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, książka, biblioteka, internet. Widzicie Państwo, jak jesteśmy osaczeni? A jaką wiedzę na temat Polski, tego, co było w czasie wojny, w jakich warunkach, czyli narażając życie całych rodzin, i wiele rodzin traciło życie za przechowywanie dzieci, właśnie dzieci żydowskich. Co o tym wiedzą ci, którzy potem czytali taką książkę Kosińskiego czy Grossa, te wszystkie bezeceństwa i kłamstwa. To jest wokół nas, więc musimy, jeśli to wraca. To nie jest tak, że co mnie to obchodzi? To cię to obchodzi, że ten człowiek, który cię zatrudnia, on czytał tę książkę i macie za parobka, macie za odpowiedzialnego za wojnę. Rozumiesz dlaczego? Tak, tak się musisz kurczyć przed nim? To jest tu wraca. Dlatego jeśli nie będzie naród popierał i kreował własnej inteligencji, która będzie rozświetlała prawdę o nas, ale również o innych i o tych manipulacjach, to będziemy ciągle uciekać. I tu jest klucz. Tu jest klucz. Tu jest klucz, proszę Państwa. Czy to się skończyło? No to posłuchajcie. Tak. Stwierdzenie, iż w nadbudowie, to było określenie komunistyczne, późnego feudalizmu w Polsce panuje katolicka ideologia religijna, nie wyczerpuje bynajmniej całej skomplikowanej problematyki z nią związanej. Jaki ładny tekst. Można sobie na lodówce położyć. Wiecie, kto napisał? Jeden z najbardziej lansowanych przez komunę historyków Polski, Janusz Tazbir, który jeszcze kilka lat temu był szefem Centralnej Komisji, która decydowała o habilitacjach i profesurach.
No, takie miał poglądy i to zostało. I to zostało. Potem oni tonowali te wypowiedzi, ale antykatolicyzm przez promowanie Aria, Arian właśnie i antyszlacheckie. I antyszlacheckie. Cały czas na okrągło. Widzicie Państwo? A może chcielibyście Państwo odetchnąć Polską piękną i pójść na Straszny Dwór albo na Halkę do Teatru Wielkiego? Proszę bardzo. Ja wyszedłem po pięciu minutach. Brud, bałagan, taczanie się po scenach, okropne stroje. I to taką szmatę zrobili z arcydzieła naszej Opery Narodowej. Jeśli w ogóle grają, to tylko w takich wydaniach. Rzadko się zdarza wydanie klasyczne, normalne, żeby młodzieży można było pokazać, jaka muzyka, jakie stroje, jakie tańce, polonez, mazur. Nie ma gdzie. Tylko ten łomot, łomot i te dzieci już półprzytomne nie wiedzą, kim są, skąd są i po co. Kiedy był w Norymberdze był proces, a skazano niewielu. Reszta wróciła. Pamiętajcie Państwo, że jak badałem te od stron, sprawy te od strony naukowej, to większość naukowców, która brała udział, łącznie z tymi lekarzami, którzy dokonywali rzeczy strasznych w obozach koncentracyjnych, oni wrócili do swojej pracy. W Niemczech albo zostali przejęci przez Sowietów, Amerykanów. No, liczyły się mózgi, a wszystko jedno, jaka ideologia, jakie winy. Jeden z przesłuchujących Göringa, bo to, jest, to są stenogramy z przesłuchań, Sir David Maxwell Fyfe. Czy stale pan jest wielbicielem Bismarcka? Odpowiedź Göringa. Jestem stale jego wielbicielem, ale nigdy nie twierdziłem, że sam jestem Bismarckiem. Sir David Maxwell Fyfe. No, tego ja nie twierdzę. Myślałem jedynie, że ma pan na myśli jego uwagę o Polakach. Czy pan pamięta? Hau doch die Polen, dass sie an Leben verzagen. Bijcie Polaków, aż utracą chęć do życia. I nas cały czas tak biją, żebyśmy utracili, bo przecież te narzekania, jakie ciągle się słyszy. Przecież to nie jest wynik obiektywnej sytuacji. To nie jesteśmy na Syberii, gdzie trzeba dać sobie radę, wydłubując, jak mój tata, korzonki roślin ze zmarzniętej ziemi. Wszystko mamy, jest jedzenie, samochód, ale nas biją moralnie. Nas biją moralnie. I to nam ciąży.
To jest aż nie chcemy żyć. Bo zwróćcie Państwo uwagę, to się zrobiło, że kogoś nie spotka, to ojej, już nie, nie mogę, już to i tamto i siamto. Czyli jakby to wszystko, co jest dobrem, tego nie widać, tylko zło. Tylko zło. A to się bierze stąd, że jesteśmy bici moralnie i sami tracimy sens swojego istnienia. Nie wiemy, po co żyjemy. Jedyne myślenie to jest tylko o tym, jak, jak przeżyć. No ale to już jest zejście do poziomu zwierzątka. No bo to zwierzę myśli, jak przeżyć. Człowiek musi mieć plany dalekosiężne, musi za coś odpowiadać, musi wchodzić na swoje szczyty. Czy alpinista, który wchodzi na Mont Blanc, czy on narzeka, że jest zimno i wiatr? Nie. Dlaczego? Bo ma cel. I naszym problemem jest brak celu. My nie umiemy pomyśleć o tym, jaki jest nasz cel w ogóle. Tylko chowamy głowę zmęczoną w telewizor, żeby zasnąć. Zaśniemy, budzimy się, o Boże, znowu do roboty i tak dalej. Albo o Boże, znowu nie mam roboty. Widzicie Państwo? Jakby człowiek sam sobie nie umiał świata tworzyć, który prowadziłby go do pewnego celu. Dlatego, kiedy myślimy o antypolonizmie, to musimy sobie właśnie uświadomić jego wielowymiarowość, który nas dotyczy dlatego, że my jesteśmy starym społeczeństwem, które ukształtowało się w naród. Bo co to znaczy naród? Naród to znaczy społeczność, która wytworzyła taką kulturę i takie, takie pole życia wzajemnego, że ono już jest na tyle bogate, że w tym narodzie można się spełnić. Że nie trzeba jechać gdzie indziej, żeby, żeby przeżyć i żeby żyć dla czegoś. Przed rozbiorami zjawisko emigracji w Polsce było nieznane. Nieznane, po prostu było nieznane. A kiedy Polska odzyskała niepodległość, to wszyscy zaczęli się tu zjeżdżać. No wreszcie jest Polska, będziemy, będziemy Polakami.